Siemano, Mako z tej strony, śmietnikowy artysta. Tak widać, sobota, a my od rana już działamy. No może nie od rana, bo 13 godzina, ale taką godzinę wybrałem, myślę, że jest dobra. Nie za wcześnie, ponieważ za wcześnie zauważyłem, że jak jest za wcześnie, to pełno ludzi chodzi. Kiedyś robiłem nocki, powiem wam, kiedyś robiłem nocki i jeździłem autem i miałem całe auto zasypane tymi rzeczami. Także było lepiej, były lepsze skarby, depozyty były, prawda? No, dlatego mi się wydaje, żeby zrobić w najbliższym odcinku nockę, a teraz takie południe. Także zobaczymy, co dzisiaj wyskoczy. Pozdrawiam was i zapraszam. I już tutaj widzę z daleka, co tu będzie za krzesełko. Takie krzesełko jakieś śmieszne. I tu koło krzesełka już tu widzę jakieś buty, paczki. Co tu mamy to? O, się ramka wysypała, patrzcie. Fajne, lubicie takie rzeczy, takie rameczki? Zabiorę to. Co tam dalej się wysypie? Co tam dalej się wysypie? Mieszamy, mieszamy. Wielka loteria. Kurde, muszę założyć te rękawiczki. Torebki. No name. Torebki nie chcemy. Muszę założyć na głowę. No, przeglądam, przeglądam tutaj na żywo, co jest. Co tutaj? Kasztany, buty. Torebka, ty. Ta może być fajna, zobaczcie, jaka to torebka, jakaś nazwa jest. Atmosferę. Nie wiem, czy brać tą torebkę, pomyślę. Dokładam ją do tego, do tej ramki, prawda? Zobaczymy, co to jest. Do zmywarki część. Bierzemy części do zmywarki, części do odkurzaczy. Prawda, wszystko. Co to jest? But. Nic więcej? Tu jakieś części do odkurzaczy bierzemy. O, żarówki. Bierzemy żarówki też dzisiaj. I tu widziałem jeszcze, było coś. To. Nie, to. Te orzechy, kurczę, ile tych orzechów. Patrzcie, cały zestaw lawendowy. Bierzemy taki zestawik, nie nowy. O, ile orzechów, ty. Może zabrać te orzechy, patrzcie, ile ich jest. Sprawdzimy, czy dobre w ogóle one są. Sprawdzimy, czy dobre.
Dobry orzech. Dobre orzechy. Niepotrzebnie to rozpruwałem. Patrzcie, ile to jest. Fajne orzechy, powiem wam. Słodkie zabieramy. Dobra, pakuję te orzechy, kochani. I teraz zbieramy, kochani, te orzechy. Zobaczcie. Tutaj już mam dwie reklamówki. A tu jeszcze trzymam ten kontener i je zbieram. Dobra. Zbieramy te orzechy, zbieramy. Ale się znalazłem orzechowy skarb, ludziska. Ale orzechów. Dobre nawet są. Dobra, orzechy ogarnięte. Dwie torby tego były. Tutaj nasz urobek z tego kontenera. Także zabieram to i lecimy dalej. No i zobaczcie, już z daleka widziałem, ale czy to jest puste, czy pełne, prawda? Żelazeczko Filipsiaka. Patrzcie, kurde. Całe ładne żelazko. Zabieramy. Ale może nie działa, kurde, nie wiem, sprawdzimy w domu. Zobaczymy. Tu co mamy? A jeszcze tu muszę to zobaczyć. Dużo tego jest niesprawdzonego, wam powiem. O, ile malin, ty, maliny znowu teraz. Ja, ale co to jest z kolei? Co to jest? Tych malin tyle. Patrzcie, ile malin. Ale się już rozsypały. Zobaczcie, kochani moi. Tam już czekają na nas lasy i w najbliższym odcinku będzie odcinek ze zbierania śmieci właśnie w tym lesie, prawda? Także bądźcie ze mną, tu już nie będę filmował, ale jedzie zawodniczka szukać też ciekawych przedmiotów. No, będzie odcinek w lesie, także pamiętajcie, no i jutro losowanie konkursu, także wszyscy bądźcie gotowi. I lecimy dalej. My cały czas te rzeczy, prawda, znosimy. Cały czas te rzeczy znosimy. Zobaczymy. Tu żelazko już mam. I następne, następne, następne. Już jest zniesione tyle z dzisiaj, lecimy po następne. Deszczowo się zaczyna robić, także nieprzyjemne warunki, ale może to odstraszy konkurencję. Wlecimy do pierwszego, jak po swoje dosłownie. Trzeba trochę pobiegać po tych kontenerach, nie?
Podbiegniemy. Do tego będziemy. Zrobimy go jak po swoje wchodzimy, e? Kurde. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Nic. Nie ma, chodźmy dalej. Jest i on, nasz wyjadacz, proszę państwa. Co tu ciekawe?
Co znalazłeś?
Nic. Ja dzisiaj znalazłem kubek, taki kubeczek, ale już znalazłem dobre żelazko i znalazłem już takie dwie reklamowe orzechów włoskich. Kurde, z 10 kilo tamtego jest, no nie? I w ogóle ogólnie to dobrze idzie, no nie? I znalazłem taki obrazek, taki komplet lawendowy znalazłem, nie? No. Także spoko, dzisiaj majonez, no nie?
Łysy.
Wszystko trzeba dokładnie, bo tam już jeździ ta sąsiadka. Kurde jeju, dlaczego ktoś mi rozłamał ten wazon? Ja pierdzielę, ale fajny wazonik, zobaczcie sami. Fajny, nie? Taki wazonik. Jest i on powrócił na te rejony. Nasz stary lisek. A co tu mamy ciekawego dzisiaj? Pochwal się mi. Talerzyki ma.
Zostaw to, zostaw to.
Ja sprawdza, spokojnie.
Ja do twoich torby nie zaglądam.
No dobra, ale tutaj wszyscy chcą wiedzieć, co się znajduje ciekawego na tych, no nie? O. Cwany lisek, no nie? Co tu znalazł ciekawego? A dawno cię nie widziałem. Nie było ci dawno, nie? Bo chodzę. Myślałem, mówię, chciałem... O, my już sobie jedziemy autobusem na kolejne miejscówki, bo te osiedle już się wyczerpało. Lecimy na następne osiedle i do zobaczyska na następnym osiedlu. Panie mój. I patrzcie, tu były w reklamówce takie baterie. Cała reklamówka, nie wiecie, do czego to służy. Ale to ciężkie, więc ja nie wiem, czy to brać w ogóle. I tu jest jeszcze jedna taka bateria w tej reklamówie. Dobra. Piszcie, co to jest w ogóle. Piszcie, co to jest. No, słuchajcie, widzicie? Fajne, bardzo ładne krzesełko. Takie tutaj. Tak widać. No i nie było tutaj ludków, nie było. Można się pobawić.
Tu też nic nie ma. Ale tak widać. Wziąłbym, ale nie mogę. Piękne, fajne krzesełko. Bodzio. Normalne krzesło z Bodzio. Lecę dalej. Patrz, jakie fajne meble leżą. Nic tylko mieć busa. Piękny nowa mebel. Jak nowy. Nowa szafka. Kurde, sam bym wziął. Ty patrzcie, fajne koszulki Diversa. Jeden divers taki. Tu może coś będzie więcej. Koszulki. Co to? Czyste, czyste. Czyste z H&M-u. Przeprać i będą dobre, ty. Dobre koszulki z H&M-u. Będę miał nowe koszulki. No to także koszulki zabieram. Jest ich więcej. Skropa taka. No to już nie, a jeszcze są tam. No są, dobra, biorę wszystkie, potem sobie przejrzę te koszulki. Bo fajne koszuleczki. Koszulki mogą być. A tu coś jest od razu? Komisyjnie. Tam jakieś papieruchy, o. Dawaj kosę. Takie cięcie musicie wykonać. Takie cięcie dokładnie, rozumiecie? Cięcie musi być perfekcyjne. Dobra, lecimy dalej. O, widzę ciekawe akwarium. Tak.
Pytanie, czy będzie całe.
Tak. Bierzecie? Ja tam widzę komplet talerzy, go biorę. Śliczne talerzyki, ja już tam widzę, że jakiś starszy nawet jest ten jeden pierwszy z góry. Weźmiemy go i zobaczymy potem. Ty, zobaczcie, normalnie wolna chata. Normalna jaka miejscówka. Ty, tu jest stolik. Te w ogóle, ten, można się ten, ogródek jest. Kurde, normalnie wszystko jest. Fajna chata, fajna. Tu taka miejscóweczka, nasze tobołki. Znalazłem takie buciki, słuchajcie, jeszcze z folii. Elegance, to chyba nic takiego szczególnego. 36 rozmiar. Kozaczki, ale nowe, tylko lekko za ten, bo tam leżało. I dla mnie, patrzcie, jakie nowe buciki będę miał. AM-y. Dobre, nie? Wyczyścić, tylko do pralki wrzucić i nowe buty. Do następnego.
Drodzy moi, czas na sypy. Zobaczcie, kochani, taka miejscowa i patrzcie, jakie piękne fotele. Kurde, klasyki, tylko nie mogę ich zabrać. Kurde, gdybym mógł je zabrać, to bym je od razu brał. Patrz, w jakim one są stanie super świetnym. Zobaczcie, kochani moi. Świetny stan. Patrzcie, jaki w ogóle ma kształt ten fotel. Taki, o, taki. Kurde, klasyki centralnie. Jak te fotele wziąć? Dawajcie je bierzemy. Bierze ktoś je ze mną? Kurde, patrzcie. I tu było od razu, zobaczcie, ktoś cały to... Indesit! Taki wielki, kurde, indesit. Cała pralka, lodówka na cały kontener, no nie? Zobaczcie, to wziąłem, wlazłem tutaj i udało mi się wycharpać parę fajnych rzeczy. Spodnie, wiecie, dżinsy. Pokażę wam wszystko w podsumowaniu i ubrania robocze, wiecie? Takie dżinsy, ubrania robocze. Bo są nowe, to się przydadzą, nie? Także je zabiorę, nie? Ale kochani moi, co zrobić z tymi kurde fotelami? One są piękne. Zobaczcie. No niestety nie możemy ich zabrać. Ale są piękne. Na takim kontenerze. No i zawsze jak takie fotele zobaczycie, czy łóżka, to zaglądacie tam. Tam zaglądacie, o, w te rożki tam, głęboko. Czy nie ma czasami jakichś jeszcze skarbów, prawda? Głęboko zaglądamy. Nie ma. Jeszcze drugi sprawdzę. No i tak widzicie, kochani, rozprułem dół i zobaczcie, patrzcie. Zobaczcie. Jeden pieniążek. Patrzcie, jeden pieniążek. Tu będę wyciągał je. Drugi pieniążek. I tu też jakaś. Gdzie? Trzeci pieniążek, o. Pieniądze wylatują z portfela, z foteli. I ta monetka tutaj jest. Co to za moneta? 5 groszy. Same z epoki naszej. O, monetki są, także o, tam jest jeszcze jedna. Patrzcie, jeszcze dwie. O, jedna. Jeszcze tam. I druga. Coś jeszcze jest? Nie ma. Tam po rogach zaglądamy też. Także widzicie, można. Cztery monetki wyskoczyły. Zobaczymy, co wyskoczy w tym drugim. No, to zrobiliśmy, także tu kryją się skarby i to rozprucie zrobimy komisyjnie. Gotowi? Co będzie tutaj w środku? I...
Co jest w środku? Jest coś? Nic nie ma, panie. Nic nie ma. Mogło tam polecieć. Nie, to tam wyleciało. Nie ma nic tutaj. Dobra, lecę dalej. Szkoda, że ich nie mogę zabrać. Cześć kochani. Czas na podsumowanie i co udało mi się zebrać przez sobotę. Także zobaczmy to wszystko. Troszeczkę dzisiaj było ubraniowo, prawda? Bo takie dżinsy to sobie zostawię. One trochę tutaj się wywróciły, ten, ale spróbuję, wypiorę i przymierzę te dżinsy. Bo spodni to mi brakuje, wam powiem. Mam cały strój roboczy taki, mastera. Cały strój. Słuchajcie, nowy. I to jest nawet jeszcze z metkami był. Master, ubranie robocze takie. Całe nowe mastera, ubranie robocze. Trochę się pogniotło, ale bo on było niepogniecione, jak znajdywałem, no nie? Słuchajcie, kojarzycie? Fajne buciki mam. Sobie je zatrzymam. Tylko je trochę też przetrę. No, fajne są, AM. Dobre buciki. Będę miał buty, będę miał dżinsy. Tak, i ubranie robocze też będzie, no. <laughs> Słuchajcie, 8 kilo orzechów. Takie dwie torby. Duże takie dwie torby orzechów. Ważyłem, to wszystko waży 8 kilo, no nie? Także 8 kilo orzechów. Co z tym zrobić? Częstujcie się. Smacznego. Słuchajcie, żaróweczki, pamiętacie? Takie żaróweczki. Przypuszczam, że dobre. Takie to są jakieś do zmywarki, prawda? Elementy. Elementy do zmywarki. Elementy do odkurzacza. Takie, ale wszystkie nowe, prawda? I też cały taki komplet tych elementów do odkurzacza. Dzisiaj się trafił. Słuchajcie, taki talerzyk. To jest porcelana Wawel. Ona była z tymi wszystkimi, pamiętacie tą paczkę tych rzeczy? Te kubeczki. I te talerzyki są fajne. O, zobaczcie. Wszystkie takie fajne talerzyki z tymi zdobieniami w kwiaty, prawda? Nie mają sygnatur, wiecie? Ale trochę ich jest tutaj, tych pięknych talerzy. Słuchajcie, buty, takie buty, kozaczki. To jeszcze, o, etykietka jest, folia jest, nowe, prawda? Nowe takie kozaczki, rozmiar, ja nie pamiętam, nie patrzyłem. Pamiętacie je? Także też kozaczki biorę. Słuchajcie, taka ta na zdjęcia, czy ramka, prawda? Dalej zestaw lawendowy. Ja tu widzę, że wiesz, wyczytałem, co tu jest, co tu jest. Żel pod prysznic, balsam, kule do kąpieli, ręcznik jeszcze mam. Także patrzcie, jaki mam zestaw. Normalnie pod prysznic. Tak.
Słuchajcie, strój roboczy o wszystkim powiedziałem. No i co? No jeszcze wpadła, te koszulki już się piorą, te białe. Tu taka diversa mi wpadła, tu też sobie wezmę w przepiorę, tylko nie z białymi. No i ten oto, pamiętacie żelazko? Fajne, nowe Philipsa żelazko, byliście przy tym. Wszystko kurde ten. I patrzcie, jakie sprawne w opakowaniu, nowe żelazko. Pewnie ktoś zaraz napisze, że niesprawne. To pokażę. O. Tu się włącza, cicho chodzi normalnie jak Mercedes w świecie żelazek. I się pięknie nagrzewa, no nie? No, także już się robi cieplutkie. Piękne żelazko, prawda? No. No i dobra, to by było, kochani moi, na tyle. Dzisiaj tak spędziliśmy sobotę i trzymajcie się do następnego wypadu. Pamiętajcie, jutro będzie rozwiązanie konkursu i będzie następny konkurs. Także trzymajcie się ciepło, dobranoc i kolorowych snów wam życzy ten oto Guńku, tak? Guńka skarby. Haha, i jeszcze na koniec, kochani, jeden z moich tutaj oglądających kolegów napisał do mnie, <laughs> że przechodził w tych okolicach i był kubek, ale go nie brał, prawda? Słuchajcie, artyście śmietnikowemu się nic, nic nie umknie. Mamy go. Także kolego, byłeś tam chwilę przede mną, a ja chwilę po tobie, ale mam ten kubeczek. Trzymajcie się teraz cieplutko, bo mi się przypomniało.